Takie wydarzenia zawsze budzą refleksję o mijającym czasie, o zmieniającym się świecie, o sentymencie za tym, co było, a co musi bezpowrotnie odejść. Moneta jednocentowa już od dawna nie miała wielkiej wartości. Trudno byłoby znaleźć na rynku produkt, którego cena wynosiłaby 1 cent.
Decyzję o wycofaniu jednocentówek z obrotu gospodarczego podjął minister finansów Jim Flaherty. Koszt bicia monety znacznie przekraczał jej wartość. Dziś kanadyjska mennica królewska zaprzestała jej produkcji. Wartość jednocentówki z czasem będzie rosła wraz z wycofywaniem jej z obiegu. Już teraz przedsiębiorczy Kanadyjczycy wykorzystują ją do produkcji biżuterii. Reni Gruszecki z Halifaxu wyspecjalizowała się w wytwarzaniu damskich ozdób, których podstawowym motywem jest penny. W swoim magazynie trzyma 30 tysięcy jednocentówek i zastanawia się, czy nie zebrać ich więcej. Gruszecki uważa, że sztuka pomoże zachować penny jako symbol, jako kanadyjską ikonę. Najszybciej wycofywanie z obiegu jednocentówek zauważymy w sklepach. Rząd federalny wydał wytyczne wzywające właścicieli, by zaczęli zaokrąglać ceny do 10 centów w transakcjach gotówkowych. Oczywiście elektronicznie, kartą kredytową czy debetową będziemy mogli płacić co do 1 centa, bez zaokrąglania. Wycofywanie pennies potrwa wiele miesięcy. Jednocentówka nie zniknie z dnia na dzień z obiegu, ale zniknie nieodwołalnie. To kwestia czasu, który przecież nieubłaganie płynie i wszystko zmienia.
Moja mama uczyła mnie, że do nowego portfela na szczęście wkładamy jednocentówki. No to teraz będziemy musieli wymyśleć nowy przesąd.